Siema ludziska, z tej strony Gizer, a to jest em, odcinek na konkurs do serii S M Kwadrat. E, tak więc e, bez zbędnych wstępów e, zaczynajmy. E, tutaj mamy nasz, e, znaczy mój, mój ogródek, po którym sobie jeżdżą ogrodnicy i go podlewają pięknie. Tutaj mamy drugiego ogrodnika, który też sobie jeździ i podlewa mi kwiatki. E, tutaj mamy wejście do mojego domu. Tutaj mamy stanowisko D J-a. Tutaj mamy parkiet do tańczenia, jakieś tutaj światełka z U F O, nie wiadomo co. Tutaj jest kuchnia, lodóweczka, niestety wajchę zepsułem, za chwilę się to naprawi. Tutaj jest kuchnia z okapem, tu się gotuje, a tutaj sobie dymek leci. Tutaj jest zlew, a tutaj mamy stolik. Tutaj jest taki główny salon, w którym znajdują się biblioteka ze stolikiem, Sony Plazma siedemdziesiąt dwa cale z biblioteczką, mały magazyn z książkami świętego Paździocha. <laughs> No, tyle byłoby na pierwszym piętrze. Teraz zobaczmy drugi ogród. Jak widzicie, tutaj mamy małą rzeczkę kończącą się malutkim stawem. Oczywiście drzewka posadzone naokoło są. Z drugiej strony tak samo, tylko że rzeczka jest nieco dłuższa i większy stawik. Tutaj mamy miejsce do grillowania. Akurat teraz jest zima, to ciężko trochę grillować, ale dla chcącego nic, nic trudnego. Tak więc zapraszam na grilla. E, dobra, drugi ogródek opisany. Teraz chodźmy na drugie piętro. Tutaj znajdują się łazienka oraz sypialnia i taras. Tak wygląda taras. Nic ciekawego, prawda? Tutaj mamy taką dziurę. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się podobało zrobić. Tutaj jest sypialnia na pięć miejsc, ewentualnie mogę zrobić więcej. Tutaj jest łazienka. Tak, piękna łazienka z kafelkami i z glowstone'em zamiast plastiku. <laughs> Tutaj mamy małe okno i umywalkę z pochodniami. Super, prawda? No, tyle było w łazience. Zamknijmy drzwi. Tak wygląda mój e, sufit. E, a teraz chodźmy na dach. Na dachu znajduje się fontanna, lekko oświetlona, choć czego nie widać od środka. E, no i dość ładny wzorek, mi się przynajmniej podoba.
E, I to by było na tyle w tym odcinku prezentującym. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten projekt. E, mam nadzieję również, że dostąpię zaszczytu dołączenia do Waszej ekipy. E, no i cóż mogę teraz zrobić? E, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, całą ekipę e, S M Kwadrat e, oraz moich widzów, którzy to oglądają. Tak więc e, do zobacz-, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa!